No ty nie doświadczyłeś tych wszystkich meczów, ale za nami legendarny mecz, już dwunasty w historii między yy, Nic się nie stało a Magikami. Jak, jak to zwycięstwo, co, co dla was dzisiaj oznacza? Trudny to był mecz, czy, czy spodziewaliście się takiego?
No, raczej spodziewaliśmy się takiego. To był mecz, Szymon mówił przed meczem, że to jest mecz, który jak jeżeli wygramy, no to będziemy o coś walczyć. Jeżeli, jeżeli przegramy, no to raczej już tylko, żeby sobie pograć.
Yy, ta pierwsza połowa i druga połowa były w miarę podobne do siebie. Raczej trzymaliście kontrolę nad meczem, ale jak to z perspektywy tego boiska wyglądało?
No, <laughs> mieliśmy po dwie, trzy bramki przewagi, ale w nieoczekiwanych momentach traciliśmy gole, no musieliśmy się skupić jeszcze bardziej.
Trochę tych błędów dzisiaj było, były kartki, musieliście grać w osłabieniu, trudno było, trudno było biegać?
Biegać nie, bo jest nas zawsze dużo i daje każdy, ma krótki czas, ale daje z siebie maksa, także biegać nie było trudno.
Tak jak już wspomniałeś, tam bijecie się o tą czołówkę, na ten moment do, do podium macie dwa punkty straty, za tydzień gracie, zdaje się, z liderem ligi. Yy, frekwencja będzie jeszcze lepsza, czy czternaście osób to jest maks, jaki może się pojawić?
No to wystarczy, bo inaczej to bez sensu było przyjeżdżać pięć minut grać.
No to jeszcze o tym meczu z liderem. Yy, jak to, jak to z waszej perspektywy będzie wyglądało? Jaki, jaki jest wstępnie plan na to, żeby zagrać?
No, plan jest prosty, trzeba wygrać.
<laughs> Dzięki, powodzenia.
Dzięki.
Dzięki.